Siema, już za kilka miesięcy kolejny Minecon. W tym filmie podzielę się z wami moją teorią, jakiej tematyki jeden dwadzieścia i jeden dwadzieścia jeden możemy się spodziewać. Rok temu moje przypuszczenia prawie się sprawdziły, przewidziałem aktualizację natury, a dostaliśmy dziką aktualizację, czyli aktualizację również związaną z naturą. Także zobaczymy, co będzie w tym roku. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka i nie przedłużając, przechodzimy do filmu. A więc zacznijmy od tego, kiedy może pojawić się jeden dwadzieścia. Patrząc na bugtrackera, to na pewno jeszcze w tym roku. Wynika również z niego, że pierwsze snapshoty mogą pojawić się już w przyszłym bądź następnym tygodniu. Co będzie aktualizować ten update? Zapewne dowiemy się tuż przed wydaniem pierwszego snapshota. To jakiej tematyki możemy się spodziewać? Otóż myślę, że ponieważ będzie to pewnie średniej wielkości aktualizacja, to jej tematyką będzie po prostu natura, a dokładniej aktualizacja na przykład pozostałych biomów, które przegrały w głosowaniach. Wild Update zaktualizował nam bagna, które kiedyś tam przegrały w głosowaniu na Mineconie. Prawdopodobnie teraz możemy dostać na przykład zaktualizowaną pustynię, mesę i sawannę i tak jak wcześniej dostaliśmy Wild Update, tak teraz możemy dostać na przykład Dry Update, czyli po prostu sucha aktualizacja. I tak naprawdę jeśli chodzi o jeden dwadzieścia to tyle. Długo myślałem nad różnymi wersjami i to jest ta najprawdopodobniejsza. Powiedziałbym, że daje jej około sześćdziesiąt pięć procent. Jest to oczywiście liczba z dupy, ale ma ona łatwiej wam zobrazować, czego ja się spodziewam. Pozostałe trzydzieści pięć procent zajmuje aktualizacja niespodzianka. Samo jeden dwadzieścia pojawi się zapewne pod koniec tego roku. Zajmijmy się więc jeden dwadzieścia jeden, bo tutaj sprawa jest o wiele ciekawsza. Aktualizacja ta zostanie zapowiedziana na Mineconie w tym roku, czyli w okolicach września-października. Moim zdaniem będzie to duża, jak nie ogromna aktualizacja, ponieważ jeden dziewiętnaście było średnią aktualizacją i taką zapewne będzie również jeden dwadzieścia, o ile nie będzie aktualizacją małą. Tak jak poprzednio podam wam tutaj tematyki najróżniejszych aktualizacji i po kolei będę niektóre z nich odrzucał. End Update, bardzo wyczekiwana aktualizacja przez społeczność. Dimension Update, również dość wyczekiwana przez społeczność. Redstone Update, Combat Update, Archeology Update i kompletnie niespodziewana aktualizacja. Także mamy sześć różnych tematyk, pora na ich omówienie. End Update. Moim zdaniem bardzo prawdopodobne, że ją dostaniemy, dlatego też w tym roku dostaniecie moje propozycje na właśnie tę aktualizację. Społeczność bardzo chce, aby nudny End był wreszcie ciekawy i opłacało się go eksplorować, a nie tylko pójść do miasta po elytrę. Mowa tu oczywiście o nowym Endzie, a nie wyspie, na której bijemy się ze smokiem. Dimension Update. Wątpię, aby się pojawił, ponieważ Mojang już kiedyś tam wspominał, że chcą najpierw zaktualizować obecne wymiary. Spodziewałbym się go raczej po End Update i wspomnianym wcześniej przykładowym Dry Update. Jednak nie wykluczam teorii, którą przedstawił chyba Tijimi w jednym z jego ostatnich filmów, a mianowicie, że aktualizacja ta pojawi się przed aktualizacją Endu, ponieważ ciężko jest dobrze zaktualizować End, aby pasowało to do jego koncepcji, jaką jest po prostu trochę pustka, a przy nowym wymiarze twórcy nie muszą się po prostu hamować.
Redstone Update. Dałem go tutaj, ponieważ ku mojemu zdziwieniu dużo ludzi liczy na tę aktualizację. Jednak na pewno jej nie dostaniemy. Dlaczego? Redstone w Minecrafcie nie jest zaniedbany, a wręcz przeciwnie. Przy okazji jeden siedemnaście otrzymaliśmy sculk Sensor, który pozwala zamieniać drgania na sygnał Redstone oraz tworzyć bezprzewodowe łączenia. Combat Update. Kilka lat temu pojawiły się eksperymentalne snapshoty aktualizacji właśnie tego typu, jednak były one eksperymentalne, więc nie jest to żadna obietnica ze strony Mojangu. I tak jak we wcześniejszym przypadku, przy okazji jeden szesnaście otrzymaliśmy netherite'ową zbroję i narzędzia, więc ten segment gry także nie jest jakiś zaniedbany. Myślę raczej, że przy okazji różnych aktualizacji zostanie po prostu dodana na przykład nowa broń lub coś w tym stylu, jak to było z kuszą czy trójzębem. Archeology Update. Jak zapewne wiecie, archeologia została zapowiedziana razem z jeden siedemnaście, jednak twórcy szybko z niej zrezygnowali. Trafiła ona na ich półkę z pomysłami, którą ja raczej wyobrażam sobie tak. Wątpię, by się pojawiła, ponieważ archeologia pasuje mi raczej jako dodatek do aktualizacji, a nie jako pełnoprawny update. Świetnie wpisałoby się w chociażby taki dry update. No pomyślcie tylko o takich wykopaliskach na pustyni czy mesie. No po prostu pasuje to idealnie. No i oczywiście aktualizacja niespodzianka. Taką aktualizacją było chociażby jeden czternaście, przy której nikt nie spodziewał się aktualizacji akurat wiosek. Ciężko jest mi więc podać jakiś konkretny jej przykład, no bo przecież jest to niespodziewana aktualizacja. Ale na siłę powiedzmy, że jej przykładem może być update aktualizujący na przykład stare struktury, czyli piramidy na pustyni czy świątynię w dżungli. Finalnie do jeden dwadzieścia jeden zostają nam więc trzy tematyki. Aktualizacja endu, aktualizacja dodająca nowy wymiar i aktualizacja niespodzianka. Ja osobiście z tej listy skreśliłbym jednak aktualizację dodającą nowy wymiar. Dlaczego? Otóż wydaje mi się, że to jeszcze nie ta pora na dodanie nowego wymiaru. Po prostu jakby gra nie potrzebuje jeszcze tego nowego wymiaru. No ale oczywiście mogę się mylić. No i niestety w tym przypadku przeczucie to jednak jest za mało i jestem tego świadom, dlatego wezmę tę aktualizację pod uwagę. Zostaje nam więc End Update, czyli moim zdaniem naprawdę bardzo prawdopodobna aktualizacja, której daje tak około od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu procent, Dimension Update, która ode mnie dostaje od dwudziestu pięciu do trzydziestu procent i aktualizacja niespodzianka, która dostaje około dwadzieścia procent. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to tylko moje zdanie i ma ono łatwiej zobrazować wam to, czego ja się spodziewam. Wychodzi na to, że możliwe i podkreślam, możliwe, że dostaniemy End Update. Oczywiście nie zdziwię się, jeśli będzie to coś innego, ponieważ wszystko, co tu powiedziałem, to tylko i wyłącznie moje przypuszczenia, więc nie traktujcie tego jako jakiś wyciek czy coś w tym stylu. Jeśli się pogubiliście, to podsumujmy całość. jeden dwadzieścia będzie prawdopodobnie drugą aktualizacją natury, czyli takim na przykład dry update i może się na przykład skupiać na zaktualizowaniu biomów, które przegrały wcześniej w głosowaniach, czyli na przykład mesie, pustyni czy sawannie. A jeden dwadzieścia jeden będzie najprawdopodobniej aktualizacją endu. Mam nadzieję, że tak jak rok temu, chociaż częściowo uda mi się przewidzieć przyszłość, więc trzymajcie za mnie kciuki. I cześć! Chyba.